Bardzo dużo słyszę dookoła siebie teksty typu: a nie chce mi się, a nie zrobię tego dzisiaj, bo mi się nie chce, zrobię to jutro, albo to może w piątek. Nie w piątek nie, bo mi się nie będzie chciało, a poza tym jest nowy odcinek Total Commandera i trzeba obejrzeć. Jak to mnie denerwuje. Ludzie po prostu sami siebie zabijają. Nie wiedzą, że jeżeli powiesz, że ci się nie chce, to twój mózg automatycznie to przyjmuje za wartość nadrzędną i już nic ci się nie będzie chciało. Przeczytałem kiedyś w pewnej książce, nie pamiętam, co to dokładnie było, ale było, że podstawą do sukcesu jest myślenie, że chcesz to zrobić. Dajesz sobie 3 sekundy na zaczęcie czegoś, a potem to już idzie jak spłatka. Najgorszy jest początek, że myślisz sobie, a trzeba odrobić zadanie z matmy na jutro, bo dostanę jedynkę, jak nie zrobię. Im dłużej zaczynasz się rozwodzić nad tym, że trzeba to zrobić, tym bardziej będzie ci się nie chciało. A tak siądziesz sobie, policzysz do 3, zaczniesz się za to zadanie domowe, przekartkujesz, zaczniesz robić, nawet się nie obejrzysz, a będziesz miał to zrobione. A tak siądziesz, popatrzysz. Ach kurczę, jak mi się nie chce. Jakie to jest głupie, że nam zadają zadania domowe. Ale zauważyłem jedną rzecz. Jak nam matematyczka przestała zadawać wielkie, ogromne zadania na kartkach A4 z 20 zadaniami po 50 przykładów w każdym zadaniu, jak przestała zadawać te zadania, to więcej było jedynek niż były tam wyjątki. Trójka, czwórka, może z 3 trójki. Ale tak dużo, ci co mieli 2, mieli 1. I widzicie, zadania domowe są dobre, bo zrobisz sobie, będziesz wiedział, jak to zrobić. Nawet na to 2 napiszesz, a tak nie zrobisz. Stwierdzisz, że ci się nie chce, nie będę tego robił, bo to jest głupie. Potem jęczysz, że o Jezu, ja muszę na 7:15 na poprawę, jaki świat jest niesprawiedliwy, ojejku, ojejku. A wszystko przez nie chce mi się. To jest najgorsze, co może być. Bo jak słucham takiego walenia tekstem, że mi się nie chce, to po prostu ręce mi opadają. Jak można czegoś nie chcieć? Chodź, skoczymy do kina, maraton grają. A wiesz, a kiedy to jest? No jutro, jutro o 20 pojedziemy sobie pociągiem, będzie fajnie. No wiesz, nie chce mi się. Jak ja to słyszę, to mnie krew zalewa. Już dawno nauczyłem się nie mówić tego nie chce mi się, ale jakieś osoby, które mnie otaczają, nie umieją się tego wyzbyć. I to nie chce mi się jest częścią każdego dnia. Siedzimy sobie rano przy stoliku elegancko, czekając na poranne zajęcia i mówimy, było coś z polskiego? Jo, było. Zrobiłeś?
Nie, nie zrobiłem. A chcesz, ja zrobiłem. Nie, wiesz co, nie chce mi się. To jest irytujące. To jest wkurwiające. I weź tu żyj w takim społeczeństwie. Nie chce mi się. No, kto to widział? Kto to w ogóle widział?